Cześć, z tej strony Kacper. Dziś zapraszam Was na recenzję realme dziesięć. Zacznijmy od obudowy. Na tyle znajdziemy dwa aparaty, które znacząco odstają od obudowy, przez co są też podatne na uszkodzenia. Tył jest wykonany w dość ciekawy sposób, na pewno się wyróżnia wizualnie, ponieważ mamy taki jakby delikatny brokat, który fajnie mieni się pod światło. Przechodząc na krawędzie od spodu znajdziemy U S B typu C, a także gniazdo słuchawkowe, mikrofon i głośnik. Na prawym boku mamy klawisze głośności i zasilania i warto wiedzieć, że ten klawisz zasilania ma zintegrowany skaner linii papilarnych. Od góry znajdziemy dodatkowy mikrofon, z kolei na lewym boku mamy tackę na karty. Front w większości zajmuje wyświetlacz o przekątnej sześć i cztery dziesiąte cala, ma on proporcje dwadzieścia na dziewięć i rozdzielczość dwa tysiące czterysta na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Ekran ma odświeżanie na poziomie dziewięćdziesięciu herców i warto też wiedzieć, że zastosowano matrycę AMOLED, dzięki czemu kolory będą ładnie nasycone i jak najbardziej przyjemne dla oka. W lewym górnym rogu znajdziemy kamerkę do selfie, a nad ekranem jest jeszcze głośnik do rozmów. Aby dostać się do urządzenia i odblokować całość, najlepiej skorzystać ze skanera linii papilarnych, który jest naprawdę szybki i bez problemu odblokuje nasze urządzenie. Wystarczy przyłożyć palec na ułamek sekundy i sprzęt jest gotowy do użytku. Po odblokowaniu smartfona ujrzymy Androida z nakładką realme U I trzy zero. Jest ona na pewno mocno urozmaicona wizualnie, jednak moim zdaniem jak najbardziej spójna w całości i myślę, że jak najbardziej może się podobać. Nakładka jest też wyposażona w kilka dodatkowych opcji i funkcji, które ułatwią nam korzystanie ze smartfona. Mamy więc na przykład pasek boczny z najczęściej używanymi aplikacjami, do tego mamy coś w rodzaju Always on Display z podstawowymi informacjami o sprzęcie. Możemy także dostosowywać motywy do własnych preferencji. Mamy także miniaturowe aplikacje, czy chociażby optymalizację działania, co sprawdzi się chociażby podczas rozgrywek. Ciekawostką jest także laboratorium realme, gdzie znajdziemy opcję podwójnego audio do jednoczesnego słuchania muzyki zarówno na słuchawkach przewodowych, jak i bezprzewodowych. Mamy także chociażby pigułkę na sen, czyli taki tryb ograniczania korzystania z telefonu bezpośrednio przed pójściem spać. Oczywiście są też bardziej standardowe funkcje, jak w przypadku niemal każdego Androida, czyli mamy chociażby filtr światła niebieskiego, tryb ciemny, kontrolę rodzicielską, czy na przykład tryb cyfrowej równowagi. Możemy także zmieniać częstotliwość odświeżania ekranu, skorzystamy także z kilku gestów, między innymi z takich, które zastąpią tradycyjne klawisze funkcyjne.
Sercem smartfona jest procesor MediaTek Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć, do tego mamy układ graficzny Mali G pięćdziesiąt siedem oraz osiem giga pamięci RAM. Całość możemy rozszerzyć jeszcze o dodatkowe wirtualne osiem giga, korzystając z odpowiedniej opcji w systemie. Na nasze pliki z kolei przeznaczono sto dwadzieścia osiem giga. Takie podzespoły sprawdzają się przyzwoicie w codziennym użytkowaniu. Urządzenie może nie jest demonem prędkości, przy bardziej zaawansowanych działaniach może potrzebować chwili, żeby na przykład coś się włączyło czy przeładowało, jednak na ogół jest bardzo dobrze i urządzenie powinno zadowolić niejednego użytkownika. Szczególnie przy podstawowych działaniach, przy przeglądaniu internetu, przy korzystaniu z social mediów, to ten smartfon powinien jak najbardziej się sprawdzić. Płynności nieco dodaje też większe odświeżanie ekranu, przez co nawet tak wizualnie wydaje się, że urządzenie działa przyjemniej, co jak najbardziej można odnotować na plus. W gry jak najbardziej możemy sobie pograć, nie będą one jakoś mocno klatkowały, jedynie co to mogą się delikatnie dłużej uruchamiać, jednak no już po włączeniu całość będzie śmigała w stu procentach poprawnie. Cały system i podzespoły zasila akumulator o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin. Możemy go naładować za pomocą szybkiej ładowarki z mocą trzydziestu trzech watów i warto wiedzieć, że odpowiednia kostka jest dołączona do zestawu. Taka bateria pozwoli na około dwa dni codziennej pracy bez konieczności podłączania ładowarki. Oczywiście jednak wszystko będzie zależało od tego, jak intensywnie będziemy korzystali ze smartfona, no bo im więcej będziemy korzystać z transmisji danych, to ten czas może się skracać, a na Wi-Fi oczywiście będzie się wydłużał. Czas też będzie zależał od jasności ekranu, od chociażby G P S a czy aplikacji, z których będziemy korzystać. Na ekranie jednak uzyskiwałem od około pięciu do nawet dziewięciu godzin, więc no jest tutaj faktycznie spory rozstrzał i wszystko zależy od tego, jak korzystamy ze smartfona. Urządzenie jednak nie ma problemu z przeglądaniem internetu, moduły Wi-Fi czy transmisji danych działają prawidłowo i wszystkie strony ładują się z poprawną prędkością. Szkoda jedynie, że nie mamy tutaj modułu pięć G, więc no przyszłościowo patrząc, ten smartfon najszybszych sieci niestety nie obsłuży. Jeśli chodzi o Bluetooth, to jest jak najbardziej ok, wszystkie połączenia są utrzymywane i nie ma problemów chociażby z rozłączaniem z jakimiś słuchawkami czy chociażby opaskami. Zasięg też się tutaj nie traci, rozmowy telefoniczne przebiegają bez problemów i zarówno ja, jak i osoba po drugiej stronie słuchawki słyszeliśmy się bardzo dobrze. Warto też dodać, że mamy tutaj wbudowany moduł N F C do płatności zbliżeniowych, więc jeżeli chcemy, możemy tylko przyłożyć telefon do terminala i w taki sposób zapłacić za coś w sklepie. Do omówienia zostały jeszcze aparaty.
Na tyle, jak wspomniałem, mamy dwa oczka, z czego jeden tak naprawdę jest aparatem głównym z matrycą pięćdziesięciu megapikseli i przysłoną jeden osiem. Drugie oczko to tak naprawdę tylko czujnik głębi z matrycą dwóch megapikseli. Jest to taka matryca tylko pomocnicza, która ma sprawić, że jakość zdjęć będzie delikatnie lepsza. Jeśli chodzi o jakość fotografii, to jest przyzwoicie, na pewno całość ma przyjemne kolory, a szczegółowość jest na poprawnym poziomie. Za dnia nawet gdy przybliżymy poszczególne elementy, to całość powinna być rozsądnie ostra i jakieś rozmazania nie powinny się pojawiać. Wieczorem, gdy po prostu zrobi się nieco ciemniej, musimy delikatnie dłużej przytrzymać telefon, żeby nie rozmazać fotografii. Wtedy uzyskamy przyzwoite zdjęcia z umiarkowaną ilością szczegółów. Oczywiście nie będą to jakieś topowe zdjęcia, jednak do takich codziennych zastosowań jak najbardziej aparat wystarczy. Szkoda jednak, że nie mamy żadnego szerokiego kąta, czy chociażby teleobiektywu, bo to zawsze fajne dodatki, które jeszcze bardziej mogą urozmaicić nasze zdjęcia. Na froncie z kolei mamy do dyspozycji kamerkę o rozdzielczości szesnastu megapikseli i to jak najbardziej sprawdza się do wykonywania selfiaków zarówno za dnia, jak i nawet wieczorem. Do wideokonferencji też ten aparat jak najbardziej się sprawdzi, kąt widzenia jest na przyzwoitym poziomie, więc no praktycznie nie ma do czego przyczepić się, jeśli chodzi o taką frontową kamerkę. Na pewno jedynie trzeba się przyzwyczaić, gdzie ta kamerka jest umieszczona, żeby odpowiednio patrzeć podczas wykonywania selfiaków. No dobra, także podsumowując, realme dziesięć kosztuje aktualnie w okolicy tysiąca dwustu złotych. Za tą cenę otrzymujemy przyzwoity sprzęt, który jednak jakoś mocno nie wyróżnia się na tle innych urządzeń. Jest to po prostu poprawny sprzęt, który ma wszystko co potrzebne w niezbyt wygórowanej kwocie. No bo płynność jest ok, funkcjonalność dobra, możemy też sporo spersonalizować czy dopasować do własnych potrzeb. Aparat przede wszystkim za dnia wykona ładne zdjęcia, nocą jest delikatnie gorzej, ale też wielkiej tragedii nie ma. Szkoda jednak, że nie mamy szerokiego kąta, bo to znacząco rozszerzyłoby funkcjonalność aparatu. Mamy za to dobrze działający skaner linii papilarnych, jest N F C, przyjemnie wyglądający ekran, czy obudowa, która w pewien sposób się wyróżnia. Bateria też daje radę, te dwa dni spokojnie powinniśmy osiągnąć, więc no ogólnie jest to sprzęt, który może sprawdzić się u niejednego użytkownika, jednak no tak jak mówię, niczym jakoś spektakularnym w tej cenie się nie wyróżnia. A co wy sądzicie o realme dziesięć? Czy wy byście go kupili, czy raczej szukalibyście czegoś innego? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!